Postawiliście k***a, na złego konia, bo to ja jestem największą gwiazdą w tej federacji i jak pier... tą d***ę i tą d***ę, to lecę sobie k***a, po Floyda Mayweathera, po Jake Paula, lecę k***a, po wszystkich. A później lecę podbijać Amerykę. Jake Paul, k***a, Floyd Mayweather.
Emanuje z ciebie bardzo duża pewność siebie. Ty mówisz, że chłopakom wpierdoli, że będzie skakał im po kręgosłupie, że połamiesz im nogi. Z czego wynika tak duża pewność siebie? Bo oni już też walczyli kilka razy i yy, z tego co wiem, Marcin ma rekord pięć dwa, a Kacper ma rekord trzy jeden, tak? Czy...
I, I co w związku z tym, że mają taki rekord?
No właśnie.
Ja mam rekord szkoły w bieganiu, kurwa, i co? Jakbym za dzieciaka troszeczkę więcej, e, tfu, za dzieciaka, jak już byłem nastolatkiem, trenował, to pewnie teraz nie siedziałbym z wami, tylko w U F C, no ale e, nie ma tego złego, co by na dobre wysz- nie wyszło. Ferrari chciał przyjść, to sobie Ferrari kurwa przyszedł. Ferrari robi zawsze to, co chce. To jest zwykły kurwa pachoł. Tyle mogę powiedzieć. Właścicieli, kurwa. Władca piekieł mówi, że se występuje w Goatsach. Proszę bardzo, jestem kurwa w Goatsach, rozumiesz? Robię sobie co chcę, kurwa.
No, piekieł.
Jak będę chciał w sobotę tańczyć na twoim grobie, to tego akurat nie da rady, bo dopiero kilka dni później będziesz kurwa zakopany sześć metrów pod ziemią.
Jesteś taki władca piekieł. Tak, Jesteś piekieł, czy Jesteś, jesteś władcą piekieł, czy jesteś piekieł?
Jestem kim kurwa chcę i kim kurwa będę.
Ostatnio byłeś cieciem piekieł i się podpisywałeś pod jakiegoś diabła.
Panie
Tam
Ej, Robert!
detektywie, proszę reagować, bo troluję.
sobie powymyślałeś.
To jest, to jest za mocne, za, za mocne teksty.
Troluję, troluję, reagować.
Proszę dodać.
Robert, Robert, ty masz tam wodę święconą, weź go kurwa polej.
Bardzo dziękuję.
Panie Amadeuszu, proszę nie żartować i nie trollować. Trzeba dodać potem żart. Żart. Nad pana grobem żartowałem.
Nowej
Nowej Polski to oblicze. Nie żartować poza Twitchem. Dziękuję.
Przepraszam, a jak już robimy karaoke, to ja mógłbym w imieniu Błońskiego też jedną piosenkę dla Wojtka? Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Uważaj ziomek, bo ta suka leci na twoje siano.
Zanim jeszcze mówiłem, że robię projekt, już jak zaczynałem robić projekt, mówiłem wtedy, że robię go z Izakiem, no to dzwoniłeś, żeby dołączyć, że chciałeś być z nami w projekcie.
Przepraszam cię, Wojtku, drogi mój. To ty do mnie zadzwoniłeś i powiedziałeś, że jest pewien projekt. Nawet mi nie powiedziałeś jaki. Nie miałem zielonego... Poczekaj, daj mi tylko dokończyć. Nie miałem zielonego...
Bo gdybyś chciał, to byś wszedł, kurwa!
Daj mi...
Już by był w tym projekcie! Rozumiesz?
Ty, prawie się zesra...
Kurwa!
zesrałem się ze śmiechu, kurwa, stary, nie?
Ale Wojtek naładował manę, żeby pancza zajebać.
Ale patrz, ale nie, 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 patrz, patrz. Nie można, nie, nigdy się nie zgodzę z tym, co powiedział Wojtek i dobrze wiesz, że nie wiem, czy specjalnie, żeby bronić y, dupę jego, czy faktycznie tak ci się wydaje. Powiedziałeś, bo, ale no kurwa, py pytanie jest do mnie, nie do ciebie, upośledzeńcu,
Kasper nie ma dziewczyny obecnie, szowinisto.
Dajcie mu odpowiedzieć.
kurwa.
On żartował.
Nie upośledzeńcu, nie upośledzeńcu, tylko pizdo jak już, kurwa.
On żart... On żartował. On żartował.
A może jedno i drugie, kurwa.
On żartował.
Nieważne.
Zadzwoniłeś, że robisz pewien projekt, nawet nie powiedziałeś mi jaki. Nie powiedziałeś, że robisz go z Boxdelem. Chyba, chyba mówiłeś o Sylwestrze w Ardence. I spytałeś, czy jeśli będziesz go robił, to czy chciałbym dołączyć. I ja ci odpowiedziałem tak. A później, jak rozmawialiśmy, to powiedziałeś mi, że no, ale bardziej jako gość. I wiesz, że ja nie jestem typem, co się prosi, się pucuje. I ja ci powiedziałem spoko, spoko. I dalej próbowałem utrzymywać tą samą relację. Więc w którym momencie cię poprosiłem, a weźmiesz mnie tam?
Ta... Nie, nie, był moment, że rozmawialiśmy, że będzie projekt i pytałeś, że możemy go, ale nie chodzi, wiesz, tak, że możliwe też, że będziemy go robili razem.
Tak, tak. Oczywiście, ja od początku tak mówię.
Była taka gadka.
Tak, tak, była taka, ale spoko, wybrałeś jego, ja nie mam ci nic za złe. Dlaczego? Stary, ja miałem, jak szczerze, szczerze, ale jak już mówimy hard feelings, w najgorszym momencie w moim życiu, jak wiesz, że krzywda mi się stała, ty wyciągnąłeś do mnie rękę. I czy wziąłeś, kurwa, jego stronę, czy nie, ja i tak cię zawsze szanuję. I właśnie, to jest to, że tysiąc razy mogłem was zdradzić, tysiąc razy mogłem, kurwa, coś tam, gdzieś tam pójść, bo różne miałem propozycje. I nigdy tego nie zrobiłem. Ale ta fałszywa gnida, jak was zdradzi, to zdradzi was, kurwa, tylko raz. A musicie na to czekać, bo macie węża w ekipie. Ja poczekam sobie, bo mi po tym, żeby jak mu wpierdolę, ja mu nie życzę źle. Nie chcę gdzieś tam pełza, kurwa, ten gad.
Nie.
Byleby z dala ode mnie.
Dobrze wiesz, że tylko z tego względu nie wziąłem ciebie i też byłem bardzo lojalny, ponieważ robiąc spontan, nie zrobiłem drugiej edycji. Dobrze wiesz dlaczego.
Spoko, rozumiem. Nie mam, nie mam o to pretensji.
Dlatego, dlatego tak wyszło, ale ty, dokładnie.
Przecież ja nie mam pretensji. Czy ja kiedykolwiek powiedziałem, zadzwoniłem do ciebie, kurde Wojtek, szkoda, byliśmy kumplami, myślałem, że działamy razem. Czy miałem? Nie mam pretensji. Ja ci powiedziałem, że wyciągnąłeś do mnie rękę, jak byłem w, w piździe.
Nic,
Tak?
Kurwa, we mnie odpierdol się ode mnie.
A w piździe, i to nawet kurwa nie jednej, będę w sobotę.
nic się,
Pamiętajcie o tym.
nic się nie zmieniło, także
Tak.
Znowu na dziwki idzie po walce, kurwa.
Kacper, bo tutaj widzimy bardzo odpalonego
Albo już na walce.
Ej, ale mogę wam coś powiedzieć.
Amade...
Wiecie, co Amadeusz zawsze je przed walką? Zawsze. Je Viagrę i popija Monsterem, przysięgam.
To prawda, ale nie, nie zawsze. Tak było na początku.
Kurwa, ja się zastanawiam, czy on chce mnie tam wyruchać, czy się ze mną bić.
Nie. Popujecie tego kurwa kondona, ale postawiliście kurwa na złego konia. Bo to ja jestem największą gwiazdą w tej federacji i jak pierdolę tą dziwkę i tą dziwkę, to lecę sobie kurwa po Floyda Mayweathera, po Jake Paula, lecę kurwa po wszystkich. I to jest kurwa prawdziwy przekaz.
Kurwa.
I to nie jest, że ja chcę komuś... Ale on jest pojebany, odklejony. Zobaczycie, kurwy, czegoście sobie życzyły. Tak was napierdolę, będziesz Kacper wiralem na całym świecie, kurwa. Od dzisiaj możesz już srać pory, bo ci przysięgam, że wyrwę ci serce, jak będzie trzeba, to wydłubię ci oko i zjem je, kurwa, w oktagonie, a on do drugiej walki nie wyjdzie. Przysięgam ci, kurwa, że nie wyjdziesz o własnych siłach z klatki. A później lecę podbijać Amerykę. Jake Paul, kurwa, Floyd Mayweather. Idę, kurwa, po was wszystkich.
Ej, ja nie wyjdę do tej walki, bo się w szpitalu obudzisz, kurwa, i się zorientujesz,
Panowie,
Kurwa, bo zaraz dobiegnę do niego.
że ci kurwa...
panowie, zapraszamy na face to face'a w takim razie.
Powiedz im to, powiedz im...
Chodźcie, chodźcie. Mamy dużo emocji.
Wykorzystajmy to. A ja przypominam, że są ostatnie bilety. Ostatnie bilety, także kupujcie, kupujcie pay-per-view. Tam będziecie mogli zobaczyć panów w oktagonie, Fame M M A T V. Sprawdzajcie to. Oczywiście przypominamy też o loterii, Fame G T R kropka P L, a tutaj między panami buzuje.
No i co, myślisz, że się boję dalej? Tak?
Mhm.
Co, na palcach stajesz?
Nie, no się prostuję, kurwa. I widzę, że patrz, powoli, nie, nie uderzę, obiecuję. Tak o, dokładnie, patrz jak, jak zrobię.
Zabieraj te łapy.
Bam, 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 bam. Kurwa, leżysz.
Tak?
Następny. No.
Hmm? Czekam.
Słuchajcie, wielkie brawa, to jest pierwszy main event Ferrari kontra Kacper Błoński. A teraz zapraszamy Marcina Dubiela.
Z taką mocą nigdy się, kurwa. Z taką mocą nigdy się, kurwa.
Jeszcze Marcin.
Tak, do publiczności.
A wy kupujcie, słuchajcie, pay-per-view fame M M A kropka T V. A teraz zapraszamy Marcina Dubiela.
Dubiel?
Ty kurwa Kasanowa, całować się chcesz?
Nie, a ty?
Nie.
Nie wiem, po tym, co robiłeś na backstage'u z Błońskim, nie mam wątpliwości.
Nic nie robiłem.
A jak trzymaliście mnie za rękę?
A ty siedziałeś, tylko się kurwa tam lizałeś po włosach. Z tą dziwką przesadziłeś, wkurwiłeś mnie trochę.
Takie są zasady tej gry. E, nie ma e, poczekaj, litości w ostatnim tygodniu.
Hmm.
Jak ci oszczędzałem cały, cały ten, to powinieneś być wdzięczny.
No.
Przy dobrych wiatrach można <laughs> powiedzieć do oktagonu, bo jak zobaczysz, że, że zażarłem kurwa to oko, to powiesz, ja pierdolę, ja do niego nie wychodzę.
Ja cię kurwa w oktagonie nie oszczędzam mi się.
Uważaj, czekaj, nie, nie, nie polecam iść w tą stronę, naprawdę kurwa. No chyba, że będziesz jak Steve Hawking później.
Cześć, je, jestem Marcin Dubiel. Amadeusz najebał mnie.
Ty, ale ten wzrok to ci cały czas wpierdala, tak.
Słuchajcie, drugi main event, Amadeusz Ferrari i Marcin Dubiel.
Dobra, panowie. Wielkie brawa!
Wielkie brawa! A jeżeli chcecie zobaczyć to na żywo, zostały ostatnie, dosłownie ostatnie bilety.